Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.
Oprócz standardowej oferty sto dwadzieścia pięć pojazdów, czyli Laika i Agility City, zaoferowaliśmy naszym klientom Ding sto dwadzieścia pięć. Jest to pojazd doskonale już znany, ponieważ oferujemy go w pojemnościach pięćdziesiąt i dwieście centymetrów sześciennych. Także Ding sto dwadzieścia pięć, tak jak powiedziałem, Downtown sto dwadzieścia pięć, zarówno w wersji bez, jak i z A B S-em. Doskonale znany również pojazd, czyli People G T, także w pojemności sto dwadzieścia pięć i nowość z poprzedniego sezonu, czyli Agility szesnaście plus. Oczywiście pojazdy z przekładnią C V T, naszym zdaniem mniej absorbują kierowcę niż pojazd z manualną skrzynią biegów. Niemniej jednak na pewno znajdą się również chętni na tego typu rozwiązanie. Naszym zdaniem wszystko zależy od indywidualnego podejścia użytkownika. Jest po prostu wymagany zdrowy rozsądek.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.